Cześć, witajcie na moim kanale. Chcę Wam trochę pokazać muzyki góralskiej. Jest Tydzień Kultury Beskidzkiej i posłuchajcie trochę ze mną. I tutaj osoby, które będą kolejne śpiewać. Zobacz, pani cię woła. Zobacz.
Wielkie, wielkie brawa! Beskidek, przyklapajcie im jeszcze!
I kochani, mam nadzieję, że Wam się podoba.
To dziewcy na tych dudach, dej Boże szczęście, dej Boże zdrowie, może kiedyś mnie nauczysz.
Zachęcam Was do polubienia mojego kanału i do wypadów w góry, kochani. A teraz kolejny zespół jest.
Fajnie, moi drodzy, fajnie, że jesteście, fajnie, że grocie. Ile tych dziecek jeszcze masz tam na stanie? 15, 20? Jeszcze się znajdzie parę. Zostajecie z nami na korowodzie, czy jedziecie do chałupy? Do chałupy na obiad?
Zostajemy na korowodzie.
Zostańcie sobie tutaj, fajnie też jest. Moi drodzy, dziękuję pięknie jeszcze raz. Byliśmy na Żywiecczyźnie, bo to był taki region, a teraz